Rolnicy potrzebują wsparcia, a nie internetowego błazna z wielkim ego. Tak dzisiaj odezwał się Janusz Kowalski do ministra Sikorskiego w Sejmie. Posłuchajcie fragmentu tej wypowiedzi.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, umowa Unia Europejska-Mercosur to jest dramat dla polskich producentów drobiu, wołowiny, cukru, etanolu czy kukurydzy. Obowiązkiem polskiego rządu jest zbudować mniejszość blokującą w Radzie Unii Europejskiej. A za to odpowiada w polskim rządzie kto? Radosław Sikorski od dwudziestego czwartego lipca. Radosław Sikorski, który ma czas na nagrywanie infantylnych, durnowatych filmików w internecie, a nie ma czasu na budowanie mniejszości blokującej. Chcę panu Radosławowi Sikorskiemu, który oczywiście jest nieobecny, powiedzieć, że telefon służy do dzwonienia. Do dzwonienia po wszystkich ministrach spraw zagranicznych w Europie i budowania mniejszości blokującej. Do tego absolutnie wzywamy. Jeżeli pan minister nie potrafi tego zrobić, to niech się poda do dymisji, bo my potrzebujemy ministra spraw zagranicznych, a nie internetowego błazna, którego, który ma większe ego niż terytorium Alaski. Natychmiast macie zbudować mniejszość blokującą dla umowy Unia Europejska-Mercosur, a jak nie, to dymisja i rolnicy wystawią wam rachunek. A tak przy okazji, panie ministrze, panie premierze Władysławie Kosiniaku-Kamysz, co pan robi w ogóle w tym rządzie, który wbija nóż w plecy polskiemu rolnikowi?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.